Gdy Liverpool swój poprzedni sezon zakończył na trzecim miejscu w tabeli i pewnym stało się, że odchodzi Jurgen Klopp, nie będę ukrywał, że nie sądziłem, iż ta kampania dla The Reds może zacząć się tak niesamowicie. Trzeba do tego dodać, że letnie okienko transferowe nie porwało jak na możliwości klubu, a i sam Arne Slot mimo wszystko był niewiadomą, bo ile tak realnie znaczą wyniki w holenderskiej lidze, pokazał niedawno Ten Hag. Kiedy ktoś skutecznie zamyka mi buzię, to jestem pierwszy, by posypać głowę popiołem i pokornie stwierdzić, że właśnie za tą nieprzewidywalność kocham piłkę nożną. Liverpool zamiast być w środku tabeli, to znajduje się na jej szczycie, zajmując pierwsze miejsce z ośmiopunktową przewagą. W tym momencie udział w wyścigu o mistrzostwo biorą praktycznie samodzielnie, bo City czy Arsenal na razie gdzieś tam z tyłu co najwyżej truchtają. W Europie nie wygląda to gorzej, a nawet więcej. Są na szczycie tabeli Champions League, gdzie na pięć rozegranych spotkań wygrali wszystkie, mając na koncie luźne piętnaście punktów. Arne Slot apeluje o spokój i ewidentnie nie chce na siebie w tym momencie sezonu narzucać niepotrzebnej presji. Przypomina sytuację Arsenalu, który na późnym etapie sezonu miał przewagę ośmiu punktów, a i tak potrafił ją roztrwonić. Widać, że bardzo mocno stąpa po ziemi. Wszystko może się sypnąć i nikogo jeszcze, broń Boże, nie koronuje, ale jeśli Liverpool w meczu o stawkę pokonuje Real Madryt pierwszy raz od piętnastu lat, gdzie w międzyczasie rozegrali ze sobą aż osiem spotkań przy tak dobrej grze, to jest to coś przynajmniej warte odnotowania, nawet pomimo faktu, że królewscy są w kryzysie. Dzisiaj o fascynującej ewolucji Liverpoolu, o tym, co zmienił Slot, że wyglądają tak świetnie i o mimo wszystko dalej występujących problemach na zapleczu, bo klub mogą opuścić aż trzy kluczowe twarze drużyny. A skoro byliśmy przy letnich zakupach Liverpoolu na rynku, to i również dla nas dziś przychodzi taki czas, można powiedzieć, że okienko transferowe, bo aktualnie toniemy w promocjach. Fajnie by nasze zakupy łączyć z LetyShops, bo nic na tym nie tracimy, a tylko możemy zyskać. Dla tych, co nie wiedzą, to platforma cashbackowa umożliwiająca zwrot części pieniędzy za zakupy online. Na Black Friday możesz oszczędzać jeszcze więcej, bo są zwiększone cashbacki na wybrane sklepy, na przykład MediaMarkt. To naprawdę dobry czas, by zainteresować się kupnem E A F C, nowego pada, czy może nawet samej konsoli. Możecie wziąć również udział w loterii i nie, nie przez wpłacanie kwoty na konto organizatora, tylko każdy zakup z LetyShops generuje dla was los. Grajcie o nagrodę w wysokości stu tysięcy złotych. No więc pamiętajcie o cashbacku i nie zapominajcie o LetyShops. Największa zmiana, jaka zaszła, to większa kontrola gry. Liverpool dziś znacznie bardziej skupia się na posiadaniu piłki, a nie na rock'n'rollowym podejściu do niej, do którego przyzwyczaił nas Klopp. W pierwszych jedenastu meczach Premier League Liverpool miał trzecią najwyższą średnią posiadania piłki, wynoszącą aż pięćdziesiąt sześć przecinek osiem procent. Oczywiście to też nie tak, że drużyna Kloppa w ogóle nie grała piłką, bo często słysząc ochy i achy nad Slotem można odnieść wrażenie, jakby doszło w tej kwestii do jakiejś wielkiej rewolucji. Zwyczajnie ich pewność w jej rozgrywaniu i tak dalej nie była aż tak wyraźnie widoczna. Liverpool mniej szanował piłkę, a dzisiaj wolą cierpliwie poświęcać jej czas, drążyć, aż w końcu przez przypadek nie odkryją kolejnego tunelu prowadzącego do bramki rywala. Mam wrażenie, że to mniej chaotyczne podejście po prostu służy niektórym piłkarzom, którzy byli już zmęczeni poprzednim stylem i potrzebowali trochę otrzeźwienia i świeżego spojrzenia.
W większości meczów, nawet jak wygrywali, to spotkania były bardzo niespokojne. Ten styl określano jako kontrolowany chaos i chyba sam nie jestem w stanie wymyśleć lepszego określenia. A właśnie w kontraście do tego chaosu stoi aktualny spokój. Spokój, który mogliśmy zaobserwować w spotkaniu z Realem, gdzie ja nie przypominam sobie, by w ostatnich latach Liverpool przeciwko silnej drużynie tak świetnie kontrolował przebieg spotkania. Szczerze mówiąc, to ani przez minutę nie czułem, że tu cokolwiek może się sypnąć, choć wiadomo, jak nieprzewidywalny jest Real Madryt w Lidze Mistrzów. Slot zebrał do kupy największe atuty Liverpoolu spod szyldu Kloppa i dodał kilka rzeczy od siebie, tworząc prawdziwą mieszankę wybuchową i nadając olbrzymią równowagę mimo częstej nieprzewidywalności z przodu. Nadal są w stanie zdobywać bramki z niczego, czy porywać się na nagły kontratak, ale czuć, że to wszystko jest świetnie poukładane. Ich ataki, podobnie jak kiedyś, są tak szybkie, że są w stanie zdobyć bramkę już po piętnastu sekundach od przejęcia piłki, nawet w swoim polu karnym. Umocnienie obrony w najmniejszym procencie nie sprawiło, że Liverpool stał się bardziej bezjajecznym. Tak naprawdę ich kontry jak były imponujące, tak nadal są. W takim stylu gry fenomenalnie odnajduje się i zawsze odnajdywał się Salah, co najlepiej pokazują liczby. Szybkie przejścia z obrony do ataku i z ataku do obrony to coś, z czego Liverpool słynął w ostatnich latach i nadal nie widać, by Slot chciał z tego rezygnować, co czyni z nich jedną z najciekawiej grających drużyn. Tak naprawdę Liverpool jest jeszcze bardziej nieprzewidywalny niż kiedykolwiek wcześniej, gdzie jeszcze niedawno wydawałoby się, że jest to kompletnie niemożliwe. Nie trudno zwrócić swoją uwagę na pomoc, która w tym sezonie imponuje, ale i nie gra tak, jak do tego nas przyzwyczaili. Trzon w postaci Szoboszlaia, Gravenbercha i McAllistera nieprawdopodobnie zmienił obraz Liverpoolu. Szczególnie warto zwrócić swoją uwagę na Gravenbercha, który w końcu pokazuje sto procent swoich możliwości i jak na razie rozgrywa fenomenalne zawody. Gdybyśmy mieli wymienić jednego piłkarza, który zyskał na przyjściu Slota najwięcej, to zdecydowanie wybór padłby właśnie na niego. Oficjalna strona ligi podała, że Holender został pierwszym piłkarzem Premier League od, uwaga, kwietnia dwa tysiące dwunastego roku, który w więcej niż pięciu spotkaniach mógł pochwalić się stuprocentową skutecznością pojedynków. Do tego dodałem, że wykonał ponad trzy odbiory również ze stuprocentową skutecznością oraz jego dokładność podań wynosiła ponad dziewięćdziesiąt procent. To, co dziś pokazuje na boisku, to żadna nowość w jego wykonaniu, bo to takim stylem gry najbardziej zasłynął w Ajaxie. Dziś na całej linii pomocy opartej na trzech zawodnikach ciąży zdecydowanie większa odpowiedzialność. Środek jest znacznie pewniejszy, co między innymi przekłada się na super defensywę. Premier League na tym etapie sezonu stracili zaledwie osiem bramek, a dla zobrazowania, jak jest to mało, druga najbliższa im drużyna ma aż cztery bramki stracone więcej. To defensywa w ostatnich meczach poprzedniego sezonu była jedną z największych problemów The Reds i całkiem prawdopodobnie to ona sprawiła ciężary w walce o mistrzostwo. W tym roku ta jest ich największym atutem od samego początku. W pierwszych siedmiu spotkaniach Liverpool stracił zaledwie, uwaga, dwa gole. Wczoraj świetny mecz rozegrał ich prawy młody obrońca, który praktycznie totalnie wyłączył Kyliana Mbappé z gry, przez co Francuz rozegrał kolejny fatalny występ. Obecność Slota lekko odmieniła formację drużyny. Praktycznie na papierze zmieniło się to nieznacznie, ale jak widać po grze drużyny, była to dość istotna zmiana. The Reds przeszli z ustawienia cztery trzy trzy na ustawienie cztery dwa trzy jeden. Slot póki co robi sobie świetną wizytówkę, jeśli chodzi o czutkę w czytaniu gry i potrzeby drużyny. Nie wchodzi tutaj na pałę i robi rewolucję po dziewięciu latach poprzedniego szkoleniowca, tylko powoli wdraża swój styl i to on bardziej dostosowuje siebie pod to, co było wcześniej zbudowane, a nie wszystko burzy i stawia swoje dziedzictwo od nowa. Ta drużyna nadal ma wiele automatyzmów, dzięki czemu mieszanka Kloppa i Slota, bo tak można ich aktualnie nazwać, spisuje się na murawie genialnie. Sam Slot przyznał, że cytuję: dla mnie było naprawdę ważne, że wybrali mnie ze względu na sposób, w jaki gram, a nie dlatego, że wygrałem ligę w Holandii lub że wygraliśmy puchar. Szczerze mówiąc, to ja do teraz zastanawiam się, na ile ten wybór był świetnym okiem któregoś z wizjonerów na zapleczu, a na ile po prostu szczęśliwym trafem. Mam jakieś takie przeczucie, że Liverpool polował na Xabiego, a patrząc na ruchy transferowe, kończące się kontrakty i tak dalej, miał być to tylko sezon przejściowy. Brawa dla niego, bo myślę, że osób myślących podobnie do mnie było zdecydowanie więcej. Dobre wyniki przysłaniają jednak to, co dzieje się w gabinetach i mimo iż mój poprzedni materiał w wielu kwestiach dziś może być już nieaktualny, to jednak główny nacisk, jaki w nim kładłem, to przyszłość. Przyszłość, która nie skupiała się tylko na aktualnie trwającym sezonie, na najbliższych miesiącach, a tym, co będzie później. Tak naprawdę w tej kwestii dalej od trzech miesięcy nie zmieniło się absolutnie nic. Wciąż zgadzam się z tym, że odejście trzech mocnych filarów tej drużyny może w przyszłym roku rozsypać się na kawałki. Nie będzie łatwe znaleźć zastępstwo dla potencjalnego odejścia Salaha, Arnolda oraz Van Dijka. Salah po raz kolejny wysłał jasny sygnał w mediach, cytuję: chyba jestem aktualnie bardziej poza klubem. Informuję tym samym, że wciąż nie otrzymał oferty przedłużenia kontraktu, no i być może również informuje, że już jest w kontakcie z innymi klubami. Zainteresowanie po takim sezonie mogę wam zapewnić, że będzie co najmniej duże. Być może to walka o więcej pieniędzy na kontrakcie, ale Liverpool powinien się śpieszyć, bo na pewno znajdzie się nie jeden klub, który zaraz tę sytuację będzie chciał skrzętnie wykorzystać. Salah w tym sezonie po dziewiętnastu spotkaniach ma już dwanaście bramek i dziesięć asyst. Dla wielu jest największym faworytem do zdobycia złotej piłki. Jeśli chcecie cały materiał poświęcony Salahowi, to piszcie w komentarzach, bo być może takie coś ukręcę. W tym sezonie P L nie przyczynił się do bramki w zaledwie dwóch spotkaniach. Na rynku z dostępnych opcji nie widać wielkiego tłumu, a sam Salah ma trzydzieści dwa lata, więc pozbycie się jego w mojej opinii może być jedną z najgłupszych możliwych decyzji. Dalej również mówi się o tym, że Real poluje na Aleksandra Arnolda, gdzie akurat na jego pozycji mają lukę, którą fajnie byłoby kimś wielkim zastąpić. Ja wiem, że to wychowanek, że ma szansę napisać wielką historię, ale jakoś tak jak na niego patrzę, nie jestem przekonany, że to ten typ piłkarza, który chciałby spędzić całą karierę w jednym klubie.
Myślę, że to bardzo romantyczne patrzenie na futbol, które to ma już niewielu piłkarzy. Hiszpańskie media donoszą, że ten podjął już swoją decyzję i karierę będzie chciał kontynuować w stolicy Hiszpanii. Ile w tym jest prawdy, to dopiero pokaże przyszłość. Zostaje jeszcze Van Dijk, który najprawdopodobniej jest największym pewniakiem z całej trójki do pozostania na Anfield, więc gdzieś tam nie posypie się to całkiem, ale wciąż z trójki tak kluczowych zawodników miałby zostać tylko jeden. Cały Liverpool z pewnością będzie miał niemały ból głowy i to właśnie sytuacja kontraktowa plus najbliższe okno transferowe może okazać się najbardziej istotne dla długoterminowej przyszłości klubu. Podkreślam, dla długoterminowej przyszłości klubu. Czas tych zawodników tak czy siak dobiegnie niebawem końca, bo mają już swoje lata na karku. Pytanie tylko, czy nawet pomimo ich wieku nie będą dawać jeszcze więcej od potencjalnych nowych twarzy. No i pamiętajmy też, ile przy transferach działał Klopp. Slot ponoć nie wpycha tak bardzo nosa w transfery i oddaje zdecydowanie większą władzę dyrektorowi sportowemu, więc no zostaje pytanie, czy uda im się znowu trafić tak dobrze z nazwiskami na lata, czy będą mieli wielki problem. Z pewnością każde potencjalne zmiany będę wam relacjonował. Jesteś ciekaw, jak chłopiec od podawania piłek zdobył bramkę i sędzia ją faktycznie uznał? No może gola widmo w Championship, gdzie piłka nie przekroczyła nawet linii bramkowej, a jednak sędzia wskazał na środek. Zapraszam na film o najgorzej sędziowanych meczach w historii. Mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu. Do następnego i siemano.